Powiatowy Urząd Pracy w Limanowej otwiera się na uchodźców z Ukrainy. Muszą mieć oni tylko numer PESEL.
Mogą się rejestrować jako osoby bezrobotne. Wystarczy, że oświadczą, że tej pracy po prostu nie wykonują i nie świadczą pracy i są wtedy rejestrowane jako osoby bezrobotne i mogą korzystać z wszystkich usług, jakie oferujemy obywatelom naszym polskim, czyli nie ma tu żadnego rozróżnienia w tej sytuacji, czyli cała paleta usług, instrumentów rynku pracy dostępna jest również dla obywateli Ukrainy.
Tylko w ubiegłym tygodniu takich osób, które już się zarejestrowały, było trzydzieści. Siedmioro z nich znalazło pracę na terenie naszego powiatu.
My też staramy się pomagać. W tej chwili wiele urzędów, instytucji do nas się zwraca o pomoc w znalezieniu obywateli Ukrainy, którzy znają język polski, do pomocy w obsłudze obywateli właśnie Ukrainy w urzędach.
Taką osobą, która pośredniczy między obywatelami Ukrainy w Powiatowym Urzędzie Pracy, jest pani Natalia Meleszko.
Jak widzą tutaj swojego rodaka, to na pewno robi się im troszeczkę lżej z podjęciem tutaj pierwszej rejestracji.
Tak, łatwiej, kiedy jest kontakt i pracowniki urzędu, im też łatwiej no, kontaktować z Ukraińcami, bo oni nie rozumieją <laughs> Ukraińców i Ukraińcy ich nie rozumieją. I dlatego szybciej to все no, odbywa.
Rejestrują się przede wszystkim kobiety, jednak sporą przeszkodą w znalezieniu pracy jest do niej dojazd i bariera językowa.
Na pewno takim największym problemem jest ta bariera językowa i tutaj rzeczywiście to jest spory, spory problem. Natomiast te osoby rzeczywiście są gotowe do podjęcia pracy, tylko również problem występuje z dojazdem też do pracodawców. Te osoby często są w jakiejś, w większości są to osoby zakwaterowane w domach prywatnych, w różnych częściach powiatu. No i z, tą, z tym dojazdem do pracodawcy też, też jest, też jest problem.
Cieszy się Pani, że udało się podjąć tutaj w urzędzie pracę i jak jest Pani zadowolona?
Tak, podoba się. Tak, zadowolona, podoba się. I praca, i ludzi, którzy, którzy znajdują się w Polsce. Podoba się.
W miniony piątek odbyła się sesja Rady Powiatu Limanowskiego. Radni zdecydowali o udzieleniu zarządowi powiatu upoważnienia do dokonywania czynności w celu realizacji zadań związanych z pomocą obywateli Ukrainy.
Działamy szybko, ta, ta w ogóle sytuacja bardzo dynamicznie się rozwija na, na różnych frontach tego wsparcia, czy też różnych działań, które oczywiście są takimi Jakby naszymi oczywiście obowiązkami, czy też, też tą pracą, którą, którą musimy wykonać, tak aby właśnie wspierać to wszystko, co jest jakby też kierowane od, z ministerstw, czy też przez służby wojewody, przez wojewodę, tak żeby, żebyśmy tej pomocy jak najszybciej udzielali, no i krótko mówiąc, żebyśmy też funkcjonowali.
W czwartek starosta limanowski spotka się z przedsiębiorcami. Mieczysław Uryga będzie ich przekonywał, aby nie obawiali się skorzystać z nabytych umiejętności i usług uchodźców z Ukrainy.
Te formy wsparcia będą przekazywane, jak i również to spotkanie będzie dotyczyło tego, z jakich projektów można też skorzystać, czy mogą skorzystać pracodawcy, by wspierać właśnie też pracowników. Krótko mówiąc, o wsparcie pracodawców na naszym rynku, tak żeby te firmy też w tym trudnym czasie funkcjonowały i miały pełną wiedzę na temat tych środków dostępnych na rynku.
Якщо ви потребуєте інформації про легальне працевлаштування в Польщі, то запрошуємо до Urządu Pracy w Limanowie, кабінет сто тридцять два. Там ви можете довідатись, які є на даний час пропозиції праці і як легально працевлаштуватися на теренах Польщі.
W powiecie limanowskim przebywa obecnie niewiele ponad dwa tysiące osób z Ukrainy. Jednak sytuacja cały czas się zmienia i jest dynamiczna, bo dla niektórych z nich nasz powiat jest tylko przystankiem, a celem podróży są kraje Europy Zachodniej.